Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, jesteśmy na budowie, na przedostatnim dniu budowy. Jutro mają skończyć. Zaczynamy odcinek. Ale pierwsza bardzo ważna rzecz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a interesuje Was życie na Filipinach, proszę kliknijcie ten przycisk poniżej, naprawdę mi pomożecie. Dziękuję bardzo i zaczynamy odcinek. No więc tak, słuchajcie, jesteśmy na budowie. Postęp jest. Wczoraj nie nagrywałem, przedwczoraj bodajże też nie nagrywałem. Tak jak przyjechali, zaczęli pracować. Po fieście wszystko wróciło do normy, więc przyszli we wtorek, zaczęli pracować i ruszyli z tematem. Ruszyli z tematem dosyć mocno, bo jak zobaczycie, popatrzcie, to już jest druga strona, która ostatnio praktycznie była, no nie była gotowa. Dwa dni później już są wszystko zbrojenia porobione, szalunki i dzisiaj właśnie zalewają te wszystkie słupy, czyli 1, 2, 3, no i oczywiście ten wieniec u góry będzie tak samo zalany. Jutro to mają rozszalować, zrobić kolejną mieszankę i zalać pozostałe resztę i skończyć robotę w piątek. Jestem mega szczęśliwy, bo no przyspieszyli. Nasza rozmowa jednak była na tyle konstruktywna, że zrozumieli, że później już nie będzie pracy, bo trzeba to po prostu skończyć. No więc udało się, można powiedzieć. Jestem bardziej szczęśliwy niż byłem wcześniej. Teraz już nie mam na co narzekać. Kolejna rzecz, która się zmieniła, słuchajcie, to jest to, że sprzątają bambusa. Nie wiem, kiedy go zaczęli sprzątać. Podejrzewam, że dopiero dzisiaj. Tak czy inaczej zaparkowali samochód na przodzie i tam wnoszą tego bambusa całego stąd. Mam nadzieję, że jak go już wywiozą, przewiozą, gdzieś go tam sobie zrobią z nim porządek, to zaczną sprzątać tą ziemię, żeby tutaj można było zrobić cokolwiek, żeby to mogło zacząć, żeby to miało ręce i nogi, zaczęło wyglądać. Zresztą pokażę wam widok z góry. No to już to wygląda jako tako. Są obrzeża działki. Naprawdę, no teraz to już zaczyna wyglądać. Widać, gdzie się działka zaczyna, widać, gdzie się działka kończy. Widać, ile jest zrobione. Tyłu na razie nie robimy, tak jak mówiłem, bo po prostu nie ma sensu. Kolejna rzecz, którą zauważyliśmy, to, że dzisiaj zaczęli kopać kolejne przedłużenia, poszerzenia drogi, więc bardzo możliwe, że ziemię zaczną przywozić. Jeżeli ziemię zaczną przywozić, wszystko będzie ok, bo mogą ją wysypywać spokojnie z tej strony i tam sypać i sypać.
Kolejna rzecz, którą zobaczyłem tak samo, słuchajcie, to zobaczcie, ile nam halobloków zostało. Ja się nie zajmowałem obliczeniem tego, zaufałem im, może to był błąd. Tych halobloków zostało pewnie no 150 albo i więcej. Tutaj już tak naprawdę nie ma na co ich wykorzystywać. Podejrzewam, że będzie trzeba je tam zostawić i ewentualnie to będzie po prostu zrobione tak, że może zatrzymamy je tutaj do czasu, aż będziemy robić tył. Chociaż może zróbmy tak, no jeżeli muszę to wyliczyć, ile im wyszło na takie ogrodzenie, ile wyszło na tą stronę, więc jeżeli na tył by miało wyjść mało, no to po prostu niech zrobią ten tył już i będzie święty spokój. Szczególnie, że cementu pewnie też nam zostanie trochę. No nic, muszę to jeszcze, słuchajcie, przemyśleć, jak to finansowo stoimy, bo teraz się szykują kolejne jakieś inne wydatki, o których jeszcze nie mogę mówić, ale mam nadzieję, że wszystko się uda pogodzić ze sobą i wystarczy nam kasy, żeby nawet tył może zrobić w przyszłym miesiącu, w tym miesiącu. No tak jak mówię, no ostatnio się narzuciło dużo różnych wydatków, potrzebnych, niepotrzebnych, więc trzeba to wszystko jakoś ze sobą pogodzić, a ta budowa, ta konstrukcja nie była nigdy planowana tak przez nas od dłuższego czasu, tylko po prostu, tak jak mówię, to był taki bardziej spontaniczny wymysł przez to, że zaczynają tą ziemię sypać tutaj i musieliśmy cokolwiek zrobić. Ale zresztą o tym będzie za moment. No i słuchajcie, teraz chciałbym tak naprawdę odpowiedzieć na wasze najbardziej popularne pytania, które zdarzały się pod komentarzami z całej serii tych filmików. Bo to są, uważam, bardzo ważne informacje. Ja nie wiem, czy wszystkie do końca wyjaśniłem tak, żeby były zrozumiałe. Pierwsze pytanie, które zawsze się pojawiało, chyba pod każdym filmikiem było nawet parę razy, to było to, dlaczego im płacisz na dniówki, a nie za kontrakt? Tutaj pamiętajcie, żyjemy na Filipinach. Oni wolą takie rozwiązanie, oni sobie dzienną stawkę ustalają. Oni decydują tak naprawdę, ile chcą zarabiać. No oczywiście to wszystko można negocjować, jeżeli cena jest jakaś kosmiczna, to się na to po prostu nie zgadzacie. Jeżeli jest normalna, no to się zgadzacie. Tutaj bardziej chodziło o to, że to właśnie ma być bez kontraktu. Ma to być tak zrobione, jak to Christine po prostu chciała. Czyli miała tam swoich pracowników, którzy pracowali dla cioci kilka razy już w różnych innych projektach, robili podobne rzeczy, więc ona ich zatrudniła. To nie to, że zatrudniła nawet ich wszystkich, tylko zatrudniła tego głównego szefa z ich jego pomocnikiem. No on później zdecydował, że fajnie by było, żeby mieć jakichś kolejnych pomocników, więc też tam kogoś załatwił i my się po prostu z nimi za dniówki rozliczaliśmy. Oczywiście tygodniowo. Jeżeli byśmy im powiedzieli, słuchajcie, tak, że dobra, macie za robotę, To są dwie opcje, no albo w ogóle by się na to nie zgodzili, bo oni sami by nie byli w stanie tego obliczyć, ile im to zejdzie. Albo co gorsze, robiliby to strasznie, strasznie niedokładnie. Takie są niestety warunki na Filipinach. Z tym się trzeba pogodzić, no tutaj nie ma innego wyjścia. Tak jak mówię, no taką tylko i wyłącznie opcję mieliśmy i taką wybraliśmy, więc tutaj też zrozumcie to proszę. Jeżeli już mówimy o budowie i pracownikach, to warto też wspomnieć o tym kolejnym pytaniu, czyli bardzo dużo osób pisało do mnie o tym, że oczywiście ty powinieneś być na budowie 8 godzin dziennie, pilnować dokładnie to, co oni robią, to byś to skończył 3 razy szybciej. Słuchajcie, pewnie tak, pewnie bym to skończył 3 razy szybciej, natomiast nie miałbym pieniędzy, <laughs> żeby to budować, no bo to jest prosta zasada. Bardzo dużo osób, które ogląda ten kanał, myśli, że ja żyję z YouTube'a. Nie, ja całkowicie nie żyję z YouTube'a. YouTube nawet nie jest wliczony jako zarobek dla mnie w skali miesięcznej. To są po prostu jakieś ekstra małe, dodatkowe pieniądze. Bardziej chodzi o to, żeby trzymać ten kanał, nie na nim zarabiać, tylko po prostu, żeby pokazywać wam, jak wygląda życie na Filipinach. I mam nadzieję, że to zrozumieliście. I oprócz tego oczywiście ja pracuję na cały etat, więc ciężko jest dla mnie, żeby wziąć urlop na 3 tygodnie, czy nawet na 2 tygodnie, tylko dlatego, że pracownicy tutaj chcą pracować, a ja muszę ich pilnować. To nie jest jakaś taka wielka konstrukcja, że oni musieliby być pilnowani. Jeżeli będziemy budować dom, to oczywiście weźmiemy jakąś firmę, która będzie zaufaną firmą, która będzie robiła to po prostu na kontrakt, czyli tyle mamy zapłacić za taką i taką robotę i tak to będzie skończone. Wtedy będę mógł tylko sobie dojeżdżać co jakiś czas i to zobaczyć, jaki jest postęp, pokazywać wam zresztą na filmikach tak samo. Natomiast no teraz po prostu nie ma takiej fizycznej możliwości, żebym, tak jak mówię, rzucił pracę na parę tygodni po to, żeby tutaj być 8 godzin dziennie. Pewnie by było więcej tych filmików, pewnie może by były jakieś bardziej ciekawsze interakcje z pracownikami czy inne rzeczy. Natomiast po prostu ja sobie na to nie mogę pozwolić. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Kolejne pytanie, które się bardzo często powtarzało przy różnego rodzaju filmikach z budowy, dotyczyło tego, że przecież mieszkasz tyle czasu na Filipinach i nie znasz ich kultury pracy, dlatego jesteś taki zszokowany, że to wszystko widzisz, jak oni pracują, albo jak to po prostu wygląda. Nie, słuchajcie, to są filmiki na YouTubie. Macie rację, ja tutaj mieszkam ponad już 7 lat i znam ich kulturę pracy, znam wszystkie inne rzeczy, które tak naprawdę tutaj się odbywają i wiem, jak to wygląda i byłem na to przygotowany, że na te rzeczy będę na pewno zły podczas budowy. Natomiast, żeby nagrać dla was te filmiki, no to musiałem wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Dla nas akurat to, że oni pracują tak, a nie inaczej, to jest mała strata. No jeżeli byście pomyśleli, że tak naprawdę przez półtorej tygodnia dwóch pracowników tylko wyłącznie wykopało te ponad 100 metrów, nie, ponad 50 metrów wykopów bez żadnej betoniarki, bez niczego, wszystko zrobili tak naprawdę ręcznie. Nawet nie mieli żadnego narzędzia elektrycznego, więc to nie wychodzi aż tak źle. No słuchajcie, to są chyba 4 tygodnie w tym momencie. Ja po prostu bardziej mi chodziło o to, żeby wam pokazać na filmikach, jak to dokładnie wygląda, jak wygląda ich właśnie kultura pracy, z czym trzeba się liczyć, tak żebyście wy nie popełniali podobnych błędów na przyszłość. Mam nadzieję, że to rozumiecie.
Pytanie, które chyba dostawałem najczęściej od osób z wykształceniem technicznym, albo przynajmniej tak myślą, że z wykształceniem technicznym, albo osób, które się coś znają na budowie. Słuchajcie, dotyczyło tego, że te murki oczywiście powinny iść na zewnątrz, a nie do wewnątrz. No tak, tylko że słuchajcie, pierwsza sprawa, chyba już to tłumaczyłem, nikt z moich sąsiadów nie chciałby mieć takich murków u siebie na działce, szczególnie, że to nie jest mój teren. Więc robienie tego na przykład o 20 czy 30 cm z każdej strony węższego też nie miałoby sensu. Dlatego tak, a inaczej wymyśliliśmy to. Ogólnie, jeżeli chodzi o konstrukcje budowlane, coś takiego tak samo jest dozwolone. Jeżeli tam pod spodem jest taka, powiedzmy, stopa. Jeżeli siły działają, to działają oczywiście na murek, ale tak samo działają w dół, tak? Ciężar. Więc jeżeli ciężar będzie trzymał tą stopę, ta stopa się i tak nigdy nie przewróci. Tutaj pamiętajcie o tym. Oczywiście, tak jak mówię, lepszym pewnie rozwiązaniem może by było to zrobić z zewnątrz, ale zwróćcie sobie uwagę na to, jak działają siły. Jeżeli nie, to zapraszam do pierwszej klasy technikum budowlanego. Chyba na pierwszych lekcjach albo drugich lekcjach konstrukcji są <laughs> informacje na ten temat. No teraz już dokładnie, nie no, oczywiście żartuję sobie, nie wiem, czy na pierwszej czy drugiej lekcji, ale są to podstawowe rzeczy. No, to zobaczcie, jak wybrzuszyło. Dziwnie. Tak czy inaczej mówię wam, że to jest przemyślane, to ma ręce i nogi i takie coś jest też dozwolone w konstrukcjach. Możecie sobie sprawdzić w podręcznikach. Pytanie, które też bardzo często znowu było, pomimo tego, że mówiłem o tym i kilka filmików już na tym nagrywałem, wiem, że dużo osób tak naprawdę jest nowych i nie wie, nie pamięta, nie oglądało wszystkich filmików, ale pytanie dotyczyło tego, co ty chcesz tutaj tak naprawdę budować. Więc od razu wam wyjaśnię dla tych wszystkich, co nie oglądali tych filmików, że jeszcze raz, że na pewno nie będziemy tutaj budować domu mieszkalnego dla nas. Raczej na 99% nie będziemy tutaj budować domu mieszkalnego dla kogoś innego. Jedyne, co będziemy tutaj robić, to jest teren przeznaczony pod inwestycje. Inwestycje tego typu jak właśnie takie roll-upy, czyli rozwijane przody, gdzie ludzie sobie mogą wynająć je i po prostu tam odprowadzić swoje sklepy, restauracje czy inne rzeczy. To jest najwygodniejsze dla nas rozwiązanie, ponieważ to jest przy drodze głównej pomiędzy Walencją a Bakong i to ma ręce i nogi. Tutaj na przykład ja nie chciałbym mieszkać, bo to jest za blisko drogi głównej, za duży hałas. <laughs> Pomimo tego, że mieszkam tak naprawdę w Dumaguete w centrum w tym momencie, no to nie chciałbym tego samego robić drugi raz, tak? Więc to jest tylko i wyłącznie pod inwestycje. Oczywiście, jeżeli się okaże, że słuchajcie, skończymy tą budowę tutaj, znaczy wyrównamy już ten teren, na 100% wystawimy takie ogłoszenie, że na przykład ziemia jest do wynajęcia na kolejne 25 lat. Jeżeli jakaś firma, która chce ją wynająć na 25 lat, z przedłużeniem na kolejne 25 lat się zainteresuje tym, pewnie ją wynajmiemy, jeżeli oczywiście cena będzie odpowiednia dla nas. No a teraz się właśnie tak już rozpadało, że muszę się iść schować, bo nie ma sensu po prostu nagrywać dalej. Poczekam chwileczkę, może akurat przejdzie. Zaraz zobaczymy.
No, przestało padać. Przynajmniej może na chwilę. Ale ogólnie jeszcze jest jedno bardzo ważne pytanie, które zawsze zadawaliście. Dlaczego budujemy pierwsze murki, a nie pierwsze rozsypiemy ziemi, albo nasypiemy ziemię, a później jakieś kwiatki posadzimy, czy coś tak w tym rodzaju. Słuchajcie, tak jak wam wspominałem też na kilku filmikach, nie ma po prostu takiej możliwości. My tą ziemię dostajemy za darmo, bo akurat kopią tutaj, poszerzają tą drogę wzdłuż Walencja-Bakong. Więc jeżeli ją poszerzają tą drogę, mogą tą ziemię do nas wysypać. A żeby ją wysypać, pierwsze musimy mieć murki. Więc po prostu w zasadzie w ten sam dzień, kiedy zaczęli ziemię przywozić na ten przód, tak jak widzicie, zaczęli tak samo murki kopać. I to była jedyna opcja, żeby to zrobić. No jak już zaczęli te murki kopać i je robić, no to już powiedzieliśmy, dobra, to skończcie chociaż tak do całości, po całości, tył to zobaczymy, czy zrobimy później, czy teraz. Więc to taka po prostu była zasada. Natomiast słuchajcie, na Filipinach też jest to, co musicie to zrozumieć, że oni nie mają jakiegoś, nie wiem, może mają jakiś plan, ale który jest niezrozumiały dla kogokolwiek innego. Przynajmniej my tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Oni nam nawet nie są w stanie tego wytłumaczyć, kiedy tą ziemię będą przywozić i w jakiej ilości. Dlatego musimy być po prostu przygotowani na to, żeby właśnie teraz posprzątać cały ten przód, zrobić z tym porządek jeden wielki i jak już będzie to, to przynajmniej kolejne samochody będą mogły jechać i sypać, i sypać wszystko. Jeżeli będą przyjeżdżać. Jeżeli nie będą przyjeżdżać, no musimy kombinować coś innego, musimy szukać jakiegoś innego rozwiązania. Nie wiem jeszcze gdzie, nie wiem jeszcze jak. Mam jednak cichą nadzieję, że te samochody będą przyjeżdżać z tą ziemią, jak zaczną po prostu poszerzać tą drogę. Tak czy inaczej muszą tą drogę poszerzyć kiedyś, więc przynajmniej będziemy czekali na tą ziemię. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że ta ziemia przyjedzie, przynajmniej tak, żeby chociaż do połowy tą działkę wyrównać. A tutaj pokażę wam jeszcze, jak słoneczko wyszło, jak wygląda działka stąd, z tej perspektywy. Tak jak wam mówiłem, to jest około 400 metrów kwadratowych. <clears throat> 400 metrów kwadratowych przy głównej drodze, która tutaj idzie. No jest kawałek ziemi. Nie jest to jakiś ogromny oczywiście, no ale 400 metrów kwadratowych jest wystarczająco, żeby spokojnie na Filipinach wybudować coś i mieć z tego pasywny dochód w przyszłości. Przynajmniej takie jest założenie. No oczywiście zobaczymy, co z tego wyjdzie. No zaczyna to wyglądać. Jak tego bambusa zaczęli sprzątać, to już widać tył. To się też trochę uleżało. Mam nadzieję, że to się spali w końcu, albo coś się z tym zrobi, z tymi resztkami tego bambusa, żeby było ładnie, schludnie i można było to ziemią wypełniać.
Jutro jeszcze musimy wykombinować coś, bo jak będą jutro kończyć pracę, żeby chociaż ten cement gdzieś przewieźć do brata Christine. No te halobloki to już nie ma sensu, to one tutaj zostaną, tylko będzie trzeba je jakoś przykryć, czyli pewnie będzie trzeba jakąś tarpalinę kupić, żeby to nie było w słońcu, żeby to nie było w deszczu, żeby one się trzymały jakoś tam lepiej. No i jeszcze dalej później będzie to, co robimy z tym, z izolacją tych murków. No ale to tak jak mówię, też jeszcze nie wiem, co z tym zrobimy. Dalej szukam jakiegoś rozwiązania po filipińsku. Za bardzo nie ma za dużo tutaj takich rozwiązań. W ogóle paru osób, których się pytałem, no to tak oczy zrobili i za bardzo nie wiedzą, o co chodzi. A starałem się jak najdokładniej wytłumaczyć, więc... No nic, no mam nadzieję, że to uda się jakoś załatwić sensownie. No i też słuchajcie, dzisiaj już mogę wam powiedzieć, bo to będzie pewnie ostatni odcinek z budowy. Następnego już nie będę nagrywał, bo nie będzie sensu, bo tak jak mówię, jutro się nic za bardzo nie zmieni, tylko skończą to, co zostało i fajrant. Ale mogę powiedzieć, że od razu całość tej budowy wyszła około 110 tysięcy peso, czyli cała ta konstrukcja z wykopaniem tego, z materiałami. Materiały to wyszło około 35% w porównaniu, przepraszam, <laughs> robocizna wyszła 35% do 65% materiały kosztowały, więc to możecie sobie już przeliczyć, albo wam tutaj nawet napiszę. Tam jest plus parę tysięcy peso różnicy, bo nie jestem do końca pewien. No oczywiście nie wliczyłem takich wydatków dodatkowych, jak na przykład nasza benzyna, żeby tu przyjeżdżać codziennie, czy jakieś dodatkowe obiady dla nich, czy jakąś dodatkową wodę. Po prostu liczyłem tylko i wyłącznie, ile konkretnie płacimy za robociznę, a ile konkretnie płacimy za materiały. Zebrałem te wszystkie rachunki po prostu i to podsumowałem. Więc zawsze tam wyszło troszeczkę więcej, no bo coś tam trzeba było dokupić z jedzenia, czy z jakichś właśnie takich innych małych, drobnych rzeczy. Choćby nawet, no, okazuje się, że ta benzyna, żeby tutaj jeździć codziennie, to też nie taka mała rzecz, bo to też wyszło parę stówek dobrych na polskie. No ale tak jak mówię, no to było do wliczenia. Tak czy inaczej przyjmowaliśmy, że to będzie około 100 tysięcy peso. Przynajmniej takie były moje obliczenia. Wyszło troszeczkę więcej, no ale to jest akurat mała różnica. A ja w tym momencie chciałbym wam podziękować za oglądanie filmiku do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie filmiki chcielibyście jeszcze zobaczyć, co was interesuje. Oczywiście dziękuję za wsparcie na Patronite, za wirtualną kawę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie z Filipin. Pa!